Przed konferencją prasową promującą galę Polsat Boxing Night ósmego listopada w Krakowie rozmawiam ze znakomitym trenerem Pawłem Kłakiem. Paweł, kilku Twoich podopiecznych będzie boksowało na tej imprezie. Zaczynamy od Michała Żeromińskiego. Michał Żeromiński zmierzy się z Łukaszem Maćcem. Jak forma Michała na nieco ponad dwa tygodnie do walki?
Wiesz co, bardzo dobrze, wszystko, wszystkie przygotowania idą jak naj... według planu. E, zaczyna Michał łapać luz, waga schodzi, także ja jestem bardzo zadowolony z tych e, przygotowań. Michał e, wreszcie, wiesz, ma ochotę ćwiczyć. E, zajął się tylko boksem, nie pracuje, także to jest dla niego najważniejsze.
Właśnie, do poprzednich walk przygotowywałeś Michała, wtedy Michał pracował i przyjeżdżał po godzinach albo wieczorem, albo wieczorem, albo rano do Ciebie. Mówiłeś, że no tak się, tak jest ciężko współpracować. W tej chwili do tej walki Michał tylko i wyłącznie trenuje. To ułatwia Waszą współpracę?
Tak, wiesz, to jest e, dużo łatwiejsze, jeżeli zawodnik e, myśli tylko o treningu, a nie myśli jeszcze, wiesz, o innych rzeczach, co ma dzisiaj zrobić, co ma w pracy e, załatwić, wiesz, skupia się tylko na treningu, dieta, trening, odpoczynek, to jest najważniejsze.
Jak Michał w tej chwili stoi z wagą, bo wiemy, że u Żeromy no, no był trochę problem z tą, z tą, z tą wagą.
Wiesz co, no schodzi, zaczyna schodzić ta waga, e, był taki moment, że ona się zatrzymała, e, był przy- przerażony tym, że co się dzieje, powiedziałem mu, żeby jeszcze chwilę poczekał, ta waga na pewno zejdzie, no i zaczyna schodzić, zaczyna łapać e, świeżość, na sparingach jest e, coraz lepiej, także ja jestem bardzo zadowolony z tego.
Według Ciebie, co będzie atutem Michała w walce z Maćcem?
Wiesz co, może nie będę tego zdradzał, będzie najłatwiej.
Dobra, no to mocne punkty Łukasza Maćca, o tak.
Wiesz, to jest bardzo silnym zawodnikiem, e, potra- ma bardzo dobrą kondycję, e, jest niewygodny, bardzo niewygodnym e, zawodnikiem. Pamiętam jego walkę z Sasunem Karpetian, e, gdzie naprawdę Sasun się pokazał bardzo, ład- bardzo dobrze w tej walce, no ale no niestety przegrał.
Kolejnym zawodnikiem, który będzie boksował na tej gali, jest Maciek Sulęcki. Czeka go ciężka przeprawa z Grześkiem Proksą. Jak Maćka forma?
Wiesz, to znowu się powtórzę, bardzo dobrze. E, Maciek, e, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, m, była, była obawa o prawą rękę jego, była kontuzja, ale już o kontuzji zapomnieliśmy, wszystko się wyleczyło. E, przygotowania idą tak samo w bardzo dobrym e, tempie, także no też jestem zadowolony z Maćka, bardzo zadowolony. Ta forma rośnie i mam nadzieję, że będzie jak najlepsza na walkę z Proksą.
Maciek współpracuje z psychologiem. Mógłbyś więcej na ten temat powiedzieć? Czy te, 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 ta współpraca pomaga Maćkowi?
Wiesz co, e, nic nie wiem na temat współpracy Maćka z e, psychologiem, jego trzeba się pytać o to i czy mu pomaga. E, ja z tego, co mogę powiedzieć, tylko mogę, wiesz, widzę to, to co widzę po treningach, tak? Po treningach, po sparingach, że no jest y, mocny psychicznie, no i to idzie w dobrym kierunku. Jeżeli, jeżeli współpracuje rzeczywiście z psychologiem, bo słyszałem, że tam jest taka e, współpraca, no ale nic więcej o tym nie wiem.
Rozmawiałem parę minut temu z Maćkiem, pytałem o sparring partnerów, nie chciał mi zdradzić, z kim sparuje, więc pewnie jak zapytam się ciebie, również mi nie powiesz. Ale zapytam, zapytam trochę inaczej. Jeździłeś z Maćkiem i do Skandynawii, i do Niemiec. Maciek sparował naprawdę z bardzo dobrymi pięściarzami. Czy według ciebie teraz te sparingi zaowocują w walce z Proksą?
Na pewno, wiesz, to jest e, w jakiś sposób e, doświadczenie. Wiesz, no z Abrahamem nie każdy ma możliwość sparowania, to też jest ba- bardzo twardy zawodnik, bardzo dobry. Surowy, ale bardzo dobry, jak to mówią. Jest mistrzem świata, tak? No to
Maciek jest w tej walce skazywany na pożarcie. Wam to pasuje? Czujecie w związku z tym, w związku z tym jakąś dodatkową presję? Czy wręcz przeciwnie, wychodzicie, robicie swoje?
wiesz co, czy na pożarcie mnie jakoś, nie wiem, nawet e, nie zastanawiałem się nigdy nad tym, co ludzie mówią. Ja jestem tylko skupiony na tym, w jakiej Maciek ma być formie i jak, i jakiej, w jakiej formie będzie na walce. Nawet mnie nie interesuje, jak, w, jak będzie, w jakiej będzie formie Proksa. Najważniejsze, żeby Maciek był w dobrej formie. To jest najważniejsze.
Ale zgodzisz się ze mną, że bardzo ciężko jest dobrać sparring partnerów, którzy choć w jakiejś tam, w jakiejś części przypominają Grześka Proksy, no bo on ma wyjątkowy styl.
No tak, Maciek, e, Maciek, wiesz, e, sparuje z wieloma osobami leworęcznymi. Nie jest to łatwe dobrać takiego sparring partnera pod kątem Grześka, ale robimy co możemy, stajemy na głowie, żeby było wszystko dobrze. Wiesz, Grzesiek ma bardzo unikalny styl boksowania, także wiesz, no staramy się jak możemy.
Michał Syrowatka zmierzy się z Michałem Chudeckim. Zapowiada się naprawdę bardzo ciekawy pojedynek. Ciężko jest wskazać e, takiego, takiego wyraźnego e, faworyta. Wczoraj albo przedwczoraj widziałem na Facebooku Michała zdjęcie i trzeba przyznać, że sylwetkę ma naprawdę jedna wielka żyła.
No, bardzo dobrze się prezentuje. E, też widziałem to zdjęcie, także no co, no nic dodać, nic ująć.
A jak ze sparingami u Michała?
Bardzo dobrze, wiesz, też jest, e, ostatnio robił dziesięć rund, także bez problemu wytrzymał, jest w gazie, także no Co ja mogę powiedzieć o swoich chłopakach?
E, nie doszła y, gala w Ełku, miała się odbyć y, jutro, w piątek. Czujesz taki troszeczkę, spadł ci troszeczkę taki kamień z serca, że jednak do tej walki Michała z, z Maurycym Gojko nie dojdzie, no bo taka jest prawda, że, że Michałowi ten pojedynek do niczego nie był potrzebny.
Wiesz co, no tak, e, też kwestia przyjechania tutaj. E, musielibyśmy wrócić e, na wagę jeszcze dzisiaj. Michał by nic nie zjadł, to przed walką, wiesz, to by było bardzo wyczerpujące dla niego. No bo której, no tysiąc kilometrów zrobić, to jest, wiesz, duży, no duży wysiłek dla niego, tak? Trzymanie wagi do dwunastej w nocy, to gdzie już wszyscy normalnie by zjedli, wiesz, jeszcze jeden dzień przed walką, to jest, wiesz, jest, znaczy no, szkoda tylko chłopaków naszych, Norberta Dąbrowskiego, Dariusza Sęka, gdzie oni byli naprawdę bardzo dobrze przygotowani w gazie, a Michała, no Michałowi się upiekło.
E, Jak dużym y, utrudnieniem będzie fakt, że Michał będzie boksował z zawodnikiem y, walczącym z odwrotnej pozycji?
Wiesz co, dla mnie, e, wydaje mi się, że to nie będzie żadnego utrudnienia dla Michała. Michał jest bardzo dobrym zawodnikiem, potrafi się dostosować do stylu walki, e, silny, mm, idzie do przodu, także wiesz, technicznie jest bardzo dobrze wyszkolony, także tutaj nie widzę żadnego problemu, jeżeli chodzi o tą walkę.
A jak psychicznie y, zniesie ten, ten, ten pojedynek, tą atmosferę Michał? Y, Bo to, że jest dobrym pięściarzem, to wiemy, a jakiego psychika?
Wiesz co, wydaje mi się, że Michał jest takim zawodnikiem, że jeszcze go bardziej to nakręci. Ta publiczność, to miejsce, e, tak samo Maćka, Michała, drugiego Michała Żeromińskiego też. Wydaje mi się, że oni są takimi zawodnikami, gdzie lubią boksować, gdzie jest dużo ludzi.
Paweł, dziękuję Ci za rozmowę, no i życzę powodzenia ósmego listopada.
Dziękuję, nie dziękuję za powodzenie, podziękuję po walkach.